Po raz pierwszy w historii balu integracyjnego dla dzieci Radość Wasza, Radość Nasza w gronie patronów honorowych zabraknie prezydenta Nowego Sącza. Bal odbywa się od 20 lat, w tym czasie miastem rządziło 5 włodarzy i dotychczas podobnej sytuacji nie było.
Jest pan premier patronem i pan prezes PFRON-u i wojewoda, marszałek, ordynariusz diecezji tarnowskiej, biskup Andrzej Jeż i komendant Karpackiego Oddziału Straży Granicznej, przepraszam, zimno jest. I przecież starosta nowosądecki. Szanowni Państwo, no brakuje w tym środowisku jeszcze naszego pana prezydenta.
Artur Czernecki, wiceprzewodniczący Rady Miasta Nowego Sącza, a zarazem członek Stowarzyszenia Beskidzkie Więzi, organizującego integracyjny bal dla dzieci, sprawy szerzej komentować nie chce. Jak twierdzi, impreza musi pozostać apolityczna, a decyzję prezydenta Ludomira Handzla traktuje jako karę za upublicznienie problemów z obowiązkiem realizacji przez miasto transportu osób niepełnosprawnych.
Podjęcie decyzji no, krzywdzi właściwie te środowiska, dzieci niepełnosprawnych, dzieci zdrowych, dzieci, które są niewinne jakiejkolwiek decyzji starszych, dorosłych osób, czy się panu prezydentowi podoba, czy nie. Ja zawsze będę bronił środowisk niepełnosprawnych. Ja wiem, że pan prezydent jest na mnie obrażony, że walczy o samochód dla niepełnosprawnych.
Patronat honorowy to jedno i można go traktować po prostu honorowo, jednak z jego brakiem wiąże się decyzja finansowa. Organizatorzy balu Stowarzyszenie Beskidzkie Więzi muszą zapłacić za wynajęcie hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Dotychczas była ona udostępniana za darmo.
Musieliśmy ponieść koszty. No nie małe, bo jak wiemy, stowarzyszenie nie jest, to jest działa non-profit, czyli ludzie, którzy są zrzeszeni w stowarzyszeniu, działają tylko na rzecz drugiego człowieka, osób właśnie niepełnosprawnych, dla dzieci, dla samotnych osób organizujemy wigilię, w tym dla dorosłych, a dla dzieci chcieliśmy ten bal, żeby równoważyć nasze działania. No przyszło nam z tego, no nic, ja nie zubożeję, zapłacę za to wynajem tej hali, podpisałem umowę, dziękuję panu dyrektorowi Mosiru, że współpracujemy wspaniale.
Artur Czernecki nie podaje kwoty, jaką organizujące bal stowarzyszenie musi zapłacić za wynajem. To równowartość jednej renty, dodaje.